Na konferencji prasowej z naszymi gośćmi chciałem przedstawić e, z mikrofonem Adrian Zieliński, mistrz olimpijski z Londynu w kategorii do osiemdziesięciu pięciu kilogramów, kategoria wyżej Tomasz Zieliński, dziewiąty zawodnik Igrzysk Olimpijskich. Serdecznie na tej konferencji witam również gospodarza obiektu, panią Elżbietę Helwing, dyrektora szkoły, e, burmistrza Nowego Tomyśla, pana Henryka Helwinga, no i prezesa naszego klubu, pana Jerzego Nowaka, zresztą założyciela klubu L K S Budowlani Nowy Tomyśl dwadzieścia dwa lata temu, trzy już, założył ten klub. Ja nazywam się Robert Salwowski, będę tę konferencję prowadził, a tak naprawdę będziecie Państwo to robić, zadając pytania.
Tak będzie chyba lepiej, tak? Także Marcin.
Zdarzyło się kiedyś, że już w Nowym Tomyślu startowaliście, czy, czy pierwsza wizyta?
To tak, pierwsza moja wizyta w Nowym Tomyślu. Tutaj startowałeś?
Y, Nie, nie, ja byłem tylko tutaj na, na zawodach, ale jako już kibic.
Aha.
Taka nasza wizyta robocza, można powiedzieć.
Aha. Ale o klubie słyszeliście, tak?
No znaczy tak, no, klub jest bardzo prężnie działającą, bardzo silnie działającym stowarzyszeniem, bardzo prężnie rozwijającym się. Dowiedziałem się dzisiaj akurat, ja nawet nie wiedziałem o tym, że ma najwięcej licencji zawodniczych w Polsce spośród wszystkich klubów, czyli to robi ogromne wrażenie. Także sukcesy, które powoli odnosi ten, ten klub, to znaczy tak, pan prezes zakładał klub dwadzieścia trzy lata temu, ja dopiero tak naprawdę przyszedłem na świat i gdy już trenowałem, powiedzmy, nie wiedziałem nawet, że taki klub istnieje i dopiero, nie wiem, od pięciu lat znowu jest głośno o Nowym Tomyślu, że ta sekcja jakby podniosła się z popiołu, jak Feniks z popiołu powstał i na razie to wszystko fajnie idzie w dobrym kierunku. Są już też sukcesy Patrycji Piechowiak na arenie międzynarodowej, także trzeba czekać na kolejne. Patrycja bardzo dobrze się rozwija i tak samo jak ten klub, wprost proporcjonalnie, to nie ma tak, że Patrycja odskakuje, a klub zostaje, nie? Wszystko fajnie razem funkcjonuje. Wiemy również, że ma powstać nowa hala sportowa przygotowana na podnoszenie ciężarów i do tego, aby odbywały się kluby, także fajny pomysł samorządu miasta Nowego Tomyśl i na pewno znając, znając zaangażowanie tych tutaj osób, które pracują przy tym klubie, można się spodziewać wielkich imprez, wielkich imprez tutaj bardzo dobrze zorganizowanych.